Mieszkańcy Bytomia zostali w domach. Ruch na ulicach naszego miasta jest niewielki, ale wszystkie miejskie służby są w pełnej gotowości.
Powołaliśmy taki zespół epidemiologiczny, rozdzielamy zadania, koordynujemy to, mamy scentralizowane wszystkie informacje, które spływają z różnych instytucji, jak od wojewody, z wojewódzkiego sanepidu.
Szereg obowiązków związanych ze zwalczaniem epidemii ma m.in. Bytomska Straż Miejska. Teraz do jej zadań należy przede wszystkim pilnowanie porządku i bezpieczeństwa związanego z zagrożeniem koronawirusem. W tym celu zmieniono m.in. funkcjonowanie monitoringu wizyjnego miasta.
Krótko mówiąc, można tu mówić o pewnym przeniesieniu akcentów. Skupiamy się mianowicie na tym, żeby wykorzystać kamery do przede wszystkim zapobieżenia gromadzeniu się ludzi.
To szczególnie ważne, bo zachowując zasady izolacji możemy zahamować rozprzestrzenianie się koronawirusa. O pozostanie w domach wcześniej apelował już m.in. prezydent Bytomia Mariusz Wołosz. Teraz rząd wprowadził dodatkowe ograniczenia w poruszaniu się.
Kwarantanna domowa dotyczy wszystkich oprócz tych, którzy pracują, robią zakupy pierwszej potrzeby, ewentualnie udają się do lekarza czy do apteki.
Komunikaty z apelem o pozostanie w domach są również emitowane z megafonów radiowozów policji i Straży Miejskiej.
Apelujemy, aby dla własnego bezpieczeństwa pozostać w domach. Zostańcie w domach.
Do ewentualnego wzrostu zachorowań na COVID-19 przygotowują się także bytomskie służby medyczne. Miasto przy Szpitalu Specjalistycznym nr 1 stworzyło dodatkowe zespoły wyjazdowe.
Karetka i zespół, który obsługuje stricte miasto, gminę Bytom, a drugi na prośbę wojewody wydelegowaliśmy zespół pielęgniarek, który obsługuje całe województwo. To są typowo zespoły wyjazdowe do podejrzeń koronawirusa, żeby w szpitalu można było pobrać wymaz i przewieźć do laboratorium.
Oddział zakaźny bytomskiego szpitala został także przygotowany na przyjęcie większej liczby osób zarażonych koronawirusem. Pozostali pacjenci zostali przeniesieni do innych placówek medycznych.